Witam serdecznie. Oczywiście zawsze albo przede mną, albo trzymam w dłoniach Księgę Pisma Świętego, bo chcemy, żeby to słowo nas prowadziło, a szczególnie, żeby nas prowadziła Ewangelia Mateusza, Ewangelia Kościoła, która nas uczy, jak być Kościołem, jak znaleźć się w Kościele, jak stać się odpowiedzialnym za Kościół, jak budować ten Kościół, jak być jego żywą częścią. I dlatego też może właśnie ze względu na temat, który jest podjęty, jeszcze chcemy na kilka chwil wrócić do tego tekstu Mateusza, rozdziału szesnastego o wyznaniu Piotra pod Cezareą Filipową. Pamiętamy, że zupełnie na koniec mówiliśmy o znaczeniu a potęga piekła go nie zwycięży. Nie ukrywam, muszę się też do tego przyznać, że przez wiele lat nie zastanawiałem się zbytnio, co znaczy tekst na tej skale zbuduję mój kościół, a potęga piekła go nie zwycięży. Czasami się ktoś pyta, czy przy takim szczegółowym podejściu do Ewangelii odnajduje coś nowego. To są właśnie takie, takie teksty, które pozwalają, żeby się dłużej zatrzymać. A jak się człowiek dłużej zatrzyma, to coś więcej do niego dociera, staje się światłem. Więc ogólnie przyjmowałem, że Kościół może być atakowany, no tym bardziej, że czasami takich sytuacji doświadczamy współcześnie, nie tylko być może czy w Polsce, ale też i poza jej granicami, w różnych miejscach kuli ziemskiej, a więc może być atakowany, a Jezus obiecał, że żaden z tych ataków go nie pokona. Osobiście dla mnie to jest ta obietnica niesamowitym źródłem optymizmu. Oczywiście nie tylko ten tekst, ale chociażby w Apokalipsie zwycięzcą będzie Chrystus. On, zwycięstwo do Niego należy i warto trzymać ze zwyciężającym. Upraszczając Więc przyjmowałem, że diabeł atakuje, Kościół się broni, a Jezus gwarantuje, że Kościół zawsze wyjdzie z takich starć zwycięsko. Ten tekst dzisiaj zrozumiałem, że znaczy jednak coś zupełnie innego. Kluczowa w jego właściwym zrozumieniu jest właśnie ta fraza bramy piekła, która co prawda w cytowanym tłumaczeniu została zastąpiona potęgą piekła, ale słowo bramy lub wrota występuje zarówno w oryginalnym tekście greckim pylaj, jak i w większości polskich tłumaczeń. I rozumiemy, że brama nie jest bronią ofensywną. Nie atakuje się kogoś za pomocą bramy, bo brama służy do obrony, a nie ataku. To Kościół atakuje, szturmuje bramy piekła. Jezus obiecał, że bramy, które mają zahamować ten atak, nie dadzą rady powstrzymać szturmującego Kościoła. My się nie bronimy, my atakujemy. Nie mamy takich bram, które mogłyby nas zatrzymać. Kościół w jego ekspansji, aż po krańce ziemi. Żadne bariery nie zastopują Kościoła. A to zmienia zupełnie sens obietnicy Jezusa, który nie obiecuje tu przetrwania trudności, ale zwycięski marsz. Kiedy do życia człowieka dociera Ewangelia, pojawia się wiele przeszkód, które chciałyby zatrzymać dobrą nowinę o łasce, przebaczeniu i Bożej miłości. Obietnica brzmi: nie ma takich bram, które mogłyby zatrzymać zwycięski marsz Kościoła. Nie ma takich drzwi ludzkiego serca, które mógłby zatrzymać się Ewangelię. Ten tekst to też zachęta do potężnej zmiany naszej mentalności. To nie jest tak, że diabeł atakuje Kościół, a chrześcijanie się bronią i ufają, że bramy piekła nas nie pokonają.
Nikt nikogo nie atakuje bramą. To nie nas atakują. To my szturmujemy bramy piekła, niosąc królestwo wszędzie tam, gdzie diabeł próbował roztoczyć swoje panowanie. To zdanie to nie tylko obietnica przetrwania, to obietnica zwycięstwa. Nic nas nie zatrzyma. Jako Kościół, Kościół Chrystusowy. I po takim dopowiedzeniu do tych słów potęga piekieł, bramy piekieł, dochodzimy też do słów błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony. Obwieszczenie Jezusa okazuje się, że otwiera makaryzm, który uzasadniono. Nacechowany jest on osobistym tonem i bezpośredniością, jako taki stanowi chlubny wyjątek na kartach Nowego Testamentu. Wyjątkowości zbliża się do niego inny makaryzm wydeklamowany przez Elżbietę do Maryi, że błogosławionaś ty, któraś uwierzyła. Do najpopularniejszych należą, wiadomo, makaryzmy te z kazania na górze w Ewangelii Mateusza, rozdział piąty. Makaryzmy z reguły mają nowotestamentalne zabarwienie religijne. W klasycznej literaturze greckiej nie zachodzą często, za to w Starym Testamencie, czy Stary Testament oferuje je nam nierzadko, choć w formie bezpośredniej skąpo. Ślady ich obecności widoczne są także w apokryfach. Simon, człowiek płaskonosy, to imię własne apostoła, które stanowi zgrecyzowaną postać hebrajskiego Szymon. Imię hebrajskie jest zdrobnieniem od teoforycznego Bóg usłyszał, Szemaen. W Nowym Testamencie pojawia się ono pięćdziesiąt dwa razy i często z dodatkiem Petros. Bariona jest przydomkiem rodowym. Precyzacja ta określająca syna za pomocą imienia ojca była droga Semitom.
To greckie imię rodowe posiada, jak się okazuje, aramejskie podłoże. Greckie bar jest transliteracką, transliteracją aramejskiego bar syn. Wątpliwości pojawiają się, gdy chcemy dać rozstrzygnięcie co do semickiego substratu dla drugiej części imienia, dla Jony. A biorą się i stąd, że Jezus u Jana zwraca się do Piotra per Simon Hochios Joannu, Szymonie, synu Jana. Tak jest w Ewangelii Janowej, rozdział pierwszy, werset czterdziesty drugi. Jona jest transliteracją słowa, które znaczy gołębica. Jeden z badaczy utrzymuje, że Bariona lub Barion zapożyczono od Akadów i znaczy ni mniej, ni więcej jak nieposkromiony, nieokiełznany człowiek. Zaś hebrajskim odpowiednikiem dla Joannes jest Johanan. Jahwe okazał miłosierdzie. W słynnym dialogu nad jeziorem pamiętamy Chrystofania Galilejska, rozdział dwudziesty pierwszy, w Ewangelii Janowej czytamy Simon Joannu. Ale pokaźna liczba ważnych świadków ma tu Jona. W tym wypadku uważa się tę skróconą formę jako skutek synchronizacji Jana z Mateuszem. No i zatrzymajmy się jeszcze także przy słowie Petros, Petra. Petros, termin znany od czasów Homera w sensie litos, nie został odnotowany jako imię przed naszą erą. Wcześniej spotykamy się z imionami podobnie brzmiącymi. Nowy, Nowy Testament wykazuje imię Piotr sto pięćdziesiąt cztery razy zaadoptowane do Szymona Apostoła. Słowo Petros jest zmaskulizowaną postacią rzeczownika Petra. W Septuagincie, w tej Biblii pierwszego Kościoła, Biblii greckiej, Petra tłumaczy z reguły szur lub sela, które najczęściej są synonimami. Obok właściwego sensu znamy ich metaforyczne zastosowania.
Panuje zgoda powszechna co do tego, że słowo Petra ma semickie podłoże. Tworzy je aramejskie słowo kefa, skała, lub hebrajskie kef, występ skalny. Pogląd ten wzmacnia drugi grecki przydomek Szymona Apostoła, Kefas, który jest właśnie zhelenizowaną postacią aramejskiego Kefa. Nie ma zgody wśród badaczy zagadnienia co do tego, w jakim sensie położono imię Petros w obietnicy skały, kamienia czy fundamentu. Petra. Klasyczna hermeneutyka biblijna opowiada się za skałą. Nowoczesna próbuje podważyć to twierdzenie albo ideę skały reinterpretować. Zakwestionowania dokonano na gruncie analizy znaczenia skały w Starym Testamencie. Pod tą metaforą znajduje się tam prawie zawsze Bóg. Bóg jest skałą, na którym można się oprzeć. Jeśli Szymon nosił imię Piotr przed spotkaniem Jezusa, jak sugeruje Jan, to gdy Chrystus zwracał się do niego tym imieniem, ironizował. Reinterpretacja idzie w kierunku znegatywizowania wydźwięku skały, litos. Wielu głosuje za znaczeniem litos dla tekstualnego słowa Petros. Pogląd ten, mający jakieś zakorzenienie w judaizmie, uzyskał ostatnio nową postać. Prawdą jest, że w języku aramejskim Jezus zwrócił się do apostoła najprawdopodobniej dwa razy słowem kefa. Dla niektórych odpowiednikiem greckim pierwszego męskiego kefa jest holitos, zwykły kamień, hebrajskie even, a drugiego żeńskiego helitos, kamień szlachetny, siur. Temelion, idea fundamentu, jako podstawy Kościoła nieobecna jest, przepraszam, nie obca jest w Nowym Testamencie. Jednak nigdzie nie odniesiono go tam do Piotra jednostkowo. Po omówieniu tych nowych propozycji interpretacyjnych znaczenia Petros optujemy Raczej za klasyczną wykładnią, gdyż respektuje dane leksykalne i kontekst ideowy całokształtu Ewangelii. Szale na rzecz Kefy skały przechyla Kefas z listów też protopawłowych, wielkich, autentycznych, niekwestionowanych. Piotr więc jest skałą, a Jezus budowniczym. Czyli nie skałą, jak w pierwszym liście do Koryntian, rozdział dziesiąty, werset czwarty, ani fundamentem, jak w pierwszym liście do Koryntian, rozdział trzeci, werset dziesiąty, czy kamieniem narożnym, jak w pierwszym liście Piotra, rozdział drugi, wersety od czwartego do ósmego. Grę słów Petros, Petra rozumie się właściwie w kontekście gry znaczeń, czyli desygnatów w obrębie jednego rdzenia Kefa. Gdy Kefa oznacza pojęcie ogólnogatunkowe, wtedy Greka dobrze go tłumaczy, jeśli podsuwa termin Petra. Gdy nazwę jednostkową, męskoosobową desygnat Petros, aby więc wiernie oddać podwójne znaczenie Kefa, potrzebna była w języku greckim zmiana rodzajników i rodzajów. Tłumacze polscy, jak widać, raczej zapoznają osobliwość i głęboki sens obietnicy, jeśli nie oddają terminu Kefa za pomocą asonansu skalnik, skała. Petros jest więc imieniem, nie zaś żadnym przydomkiem. Jego przydomek to Bariona. Nadawanie imion uzupełniających imię zasadnicze nie należało, jak się okazuje, do rzadkości u Semitów. Tak postąpił Jezus, jak wiemy, z synami Zebedeusza. Imię Petros ma wydźwięk sakralny, a nie pedagogiczny czy psychologiczny. Personalizacja i sakralizacja skały bynajmniej nie jest wymysłem Nowego Testamentu. Na gruncie Biblii impuls wyszedł od Izajasza i przeżył założyciela chrześcijaństwa. Kiedy Szymon został nazwany Piotrem?
Niełatwo zsynchronizować dane ewangeliczne w tym zakresie. Według Jana stało się to podczas pierwszego spotkania. Ale wiadomo, że Jan nie dba tyle o chronologię, co o teologię. Marek sugeruje moment wyboru dwunastu. Łukasz ustala tę porę jeszcze przed nominacją apostolską. A Mateusz już w scenie powołania mówi o Szymonie, zwany Piotrem. Rozdział czwarty, werset dwunasty. Każdy z autorów jest tutaj rzeczywiście teologiem i stara się być wiernym przyjętej przez siebie perspektywie teologicznej. No wiadomo, że pozostają nam jeszcze inne wyrażenia, mianowicie te związane dam Tobie klucze Królestwa Niebieskiego. Metafora ta cofa nas do, można by powiedzieć, starożytnego Egiptu. Pałace i świątynie zamykano kluczami. Wpływy egipskie odpowiednio wyprofilowane pod dynastię Dawida z mesjańskim otwarciem na przyszłość odnotowano u Izajasza, rozdział dwudziesty drugi, werset dwudziesty drugi. Położyłem klucz domu Dawida na jego barku i otworzę, a nikt nie zamknie, i zamknę, a nikt nie otworzy. Nowy Testament mesjański sens kluczy z tego tekstu przeniósł na Jezusa, potomka Dawida. Ale wielce wątpliwe jest, by rzeczony sens wystąpił w tym tekście obietnicy. Piotr nie jest Mesjaszem, ani nawet klucznikiem nieba, jak to czasami przysłowiowo mówimy. To znaczy władza jego nie sięga możliwości ostatecznego rozstrzygania o wiecznym losie ludzi. Uprawnienie Piotra dotyczy rzeczywistości tylko historycznej. Łukasz zna i inny wymiar metafory kluczy, jako synonim poznania, zrozumienia. Korzysta on chyba z idei rabinicznej, skoro za pomocą metafory wzięliście klucz poznania, przemawia Jezus do uczonych w piśmie i faryzeuszów. Mateusz podobnie w odniesieniu do faryzeuszów zastosuje przenośnie, ale zamykania. Zamykacie Królestwo Niebios przed ludźmi.
W teologii Mateusza królestwo jest rzeczywistością zapoczątkowaną już przez Jana Chrzciciela. Faryzeusze w swoim rezerwuarze nie posiadają uprawnień do otwierania bram tego królestwa. Natomiast przez postawę opozycji wobec Jezusa przeszkadzają Jego poddanym w drodze do królestwa, rozumianego w drodze do Kościoła, którego klucze otrzymał Piotr. Fakt, z jakim zdziwieniem mógł judaizm odebrać słowo o przekazaniu kluczy Królestwa Niebios człowiekowi, niech uprzytomnią nam choćby dwie wypowiedzi. Rabbi Johanan umarł w trzecim wieku, dokładnie w dwieście siedemdziesiątym dziewiątym roku, i on zaznaczył, że trzech kluczy nie powierzył Bóg żadnemu pełnomocnikowi. Do królestwa, bo w opozycji stoi Księga Powtórzonego Prawa, rozdział dwudziesty ósmy, werset dwunasty. Do przekazywania życia, bo sprzeciwia się Księga Rodzaju, rozdział trzydziesty, werset dwudziesty drugi, i ożywiania umarłych, bo oponuje Ezechiel w słynnej wizji ożywienia obumarłych kości. Apokalipsa Barucha radzi, aby kapłani wyrzucali klucze na wysokości nieba, a oddając je Panu prosili go, żeby on sam strzegł świątyni, gdyż widzi, a dowodzi tego jej zbezczeszczenie, że okazali się złymi zarządcami. Szymon Galilejczyk dostąpił osobliwego więc przywileju. Lecz wbrew temu, co podsuwa mityczna wyobraźnia, władza jego nie tylko, że nie rozciąga się na niebo, ale nawet na Hades i śmierć. Prerogatywy tego rodzaju posiada wyłącznie Jezus. No i idąc dalej, mamy jeszcze do powiedzenia, no bo otrzymuje te klucze, cokolwiek będzie otwarte tu na ziemi, będzie otwarte w niebie i cokolwiek zwiąże na ziemi, będzie związane w niebie. Więc tutaj te czasowniki związane, rozwiązane pojawiają się kilkakrotnie w Septuagincie, w tak bliskim sąsiedztwie, iż uznać można, że tworzą parę.
Poza grecką Biblią spotykamy ją w świecie religii hellenistycznej u Flawiusza, w literaturze intertestamentalnej greckiej. Nie jest łatwo znaleźć odpowiedź na pytanie, w jakim znaczeniu Mateusz idiom grecki zastosował w analizowanym fragmencie. Nie ma w tym względzie wśród autorów jednomyślności. Propozycja szkoły religijno-historycznej, która interpretowała ten zestaw w duchu magiczno-zaklęciowym, znajduje się dziś na peryferiach solidnych badań. Klasyczna wykładnia idzie za rabinackim, jurydycznym jego znaczeniem, poświadczonym przez Józefa Flawiusza i nieobcym w przestrzeni oddziaływania islamu. Chrześcijaństwo pod formę rabinicznego orzecznictwa podłożyć miało jedynie własną eklezjalno-prawodawczą treść. Piotr i określone ciała ustawodawcze mają władzę normowania postaw swoich wyznawców przez odwołanie się do naczelnego prawodawcy Chrystusa. Dla innych Nowy Testament nie zna rabinackiej kazuistyki, a zwrot wziąć, rozwiązywać ani razu nie został użyty tu w halachicznym sensie. Jakkolwiek ich twierdzenie przesadzone stało się impulsem do nowych poszukiwań. I całkiem na koniec powiem, że znany egzegeta niemiecki Jeremiasz słowo rozwiązać powiązał ze chrztem, wiązać z, eku, z ekskomuniką. Inni odnoszą idiom do ogólnej kondycji człowieka stojącego w obliczu Boga, widząc tu metaforę uwolnienia od śmierci czy od grzechów. Idąc za postulatami niektórych badaczy, można by tutaj, i chyba jeszcze znowu zostanie nam to, żeby to, ten problem dokończyć na kolejnym spotkaniu, przeglądu przynajmniej sześciu takich różnych postulatów, bo wiadomo, że te określenia raz zastosowano w sensie naturalnym, a pięć razy przenośnym. I spróbujemy się tym znaczeniom przyjrzeć, a więc jeszcze do tego tekstu wrócimy. Myślę, że tekst jest ogromnie ważny i warto tu przy tym tekście trochę się zatrzymać, a my rzeczywiście tak to czynimy. Dziękuję za dziś i zapraszam na kolejne spotkanie.